Stosowanie nawozów płynnych staje się coraz bardziej popularne wśród rolników, ponieważ takie nawozy dostarczają roślinom niezbędnych składników odżywczych w przyswajalnej formie i są łatwe do zastosowania w glebie. Zazwyczaj nawozy płynne są wytwarzane przez rozpuszczanie azotanu amonu oraz rozpuszczalnych soli potasu i fosforu w wodzie, co zapewnia wysoką zawartość składników odżywczych dla kompleksowego rozwoju upraw. Jednym z głównych wyzwań w produkcji nawozów płynnych jest zapewnienie jednorodności ich składu, co oznacza osiągnięcie jednolitego wymieszania składników, nawet jeśli mają różne gęstości lub lepkości. To przyczynia się do lepszej dystrybucji składników odżywczych i zwiększa stabilność produktu, co jest ważne dla jego długoterminowego przechowywania. Dlatego sprzęt mieszający odgrywa szczególną rolę w produkcji nawozów płynnych. Specjalnie dla potrzeb sektora rolniczego, GlobeCore opracował jednostki mieszające typu reaktor U S B pięć, które umożliwiają mieszanie do sześciu składników dodawanych w wymaganych proporcjach. Sprzęt działa zarówno z sypkimi składnikami stałymi, jak i płynnymi, które są podawane przez specjalne wloty lub włazy. Podczas gdy mocne mieszadło wirnikowe zapewnia szybkie i jednolite mieszanie głównego płynu z dodatkowymi składnikami. Wyjściem z jednostki U S B pięć jest jednorodny produkt końcowy, który nie osiada w warstwy podczas długoterminowego przechowywania i transportu. GlobeCore Corp produkuje jednostki mieszające o pojemności zbiorników reakcyjnych od setek do tysięcy litrów. To sprawia, że takie jednostki są odpowiednie zarówno dla małych gospodarstw, jak i dla przedsiębiorstw zajmujących się produkcją i sprzedażą nawozów płynnych. Posiadanie własnej linii procesowej jest korzystne dla rolników, ponieważ pozwala im znacznie obniżyć koszty transportu i zakupu nawozów płynnych. Oprócz elastycznej pojemności, jednostki U S B pięć mogą być dostosowane do indywidualnych potrzeb każdej placówki produkcyjnej. Klienci mogą wybierać liczbę składników do mieszania, zamawiać pompy pomocnicze, systemy grzewcze lub chłodzące, albo zainstalować zautomatyzowany system sterowania. Kompaktowe wymiary i modułowa konstrukcja jednostki U S B pięć zapewniają łatwą integrację zarówno w nowych, jak i już istniejących obiektach produkcyjnych. To pozwala zwiększyć wydajność i pojemność procesu produkcji nawozów płynnych bez znacznych kosztów instalacji i utrzymania. A jakiego rodzaju sprzętu używasz do produkcji nawozów płynnych? Podziel się swoim doświadczeniem z używaniem tego sprzętu w sekcji komentarzy. Więcej informacji na temat technologii i sprzętu GlobeCore do produkcji nawozów płynnych można znaleźć, klikając w link w pierwszym komentarzu lub odwiedzając naszą stronę internetową w w w kropka globecore kropka com.